Miejski Zakład Budynków Komunalnych w Lesznie ogłasza czternastego listopada przetarg nieograniczony i negocjacje na wynajem lokali użytkowych. Przetarg na lokal na ulicy Słowiańskiej czterdzieści sześć, powierzchnia użytkowa dziesięć i sześć dziesiątych metra kwadratowego. Przetarg o godzinie jedenastej. Negocjacje na lokale. Ulica Słowiańska jeden, powierzchnia użytkowa sto cztery i osiem dziesiątych metra kwadratowego, godzina jedenasta piętnaście. Ulica Kościelna sześć, powierzchnia użytkowa czterdzieści trzy i jedna dziesiąta metra kwadratowego, godzina jedenasta trzydzieści. Ulica Słowiańska pięćdziesiąt dziewięć, powierzchnia użytkowa dziewięćdziesiąt sześć i pięć dziesiątych metra kwadratowego, negocjacje o godzinie jedenastej czterdzieści pięć. Ulica Słowiańska czterdzieści sześć, powierzchnia użytkowa dwadzieścia jeden i dwie dziesiąte metra kwadratowego, godzina dwunasta. Ulica Słowiańska dwadzieścia cztery, powierzchnia użytkowa szesnaście i cztery dziesiąte metra kwadratowego, godzina dwunasta piętnaście. Ulica Średnia dziewięć, powierzchnia użytkowa czterdzieści cztery i pięć dziesiątych metra kwadratowego, godzina dwunasta trzydzieści. Ulica Słowiańska trzydzieści dwa, powierzchnia użytkowa pięćdziesiąt sześć i osiem dziesiątych metra kwadratowego, godzina dwunasta czterdzieści pięć. Ulica Kościelna jedenaście, powierzchnia użytkowa dwadzieścia cztery i jedna dziesiąta metra kwadratowego, godzina trzynasta. Ulica Łaziebna dwanaście, powierzchnia użytkowa pięćdziesiąt cztery metry kwadratowe, godzina trzynasta piętnaście. Przetarg i negocjacje odbędą się w siedzibie Miejskiego Zakładu Budynków Komunalnych w Lesznie przy ulicy Jana Dekana dziesięć, pokój numer siedem. Udział w przetargu i negocjacjach wymaga wpłacenia wadium, które musi znaleźć się na koncie wynajmującego najpóźniej w dniu przetargu do godziny dziesiątej. Szczegółowe dane lokali użytkowych zamieszczone są na stronie Biuletynu Informacji Publicznej M Z B K bib kropka m z b k myślnik leszno kropka p l oraz są wywieszone na tablicy ogłoszeń w siedzibie Miejskiego Zakładu Budynków Komunalnych ulica Dekana dziesięć i w Urzędzie Miasta Leszna ulica Karasia piętnaście.